Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do osiemnastego odcinka z serii Oj tak, w to się grało. Moi drodzy, w tym odcinku na tapetę bierzemy grę Little Fighter dwa. Cóż o samej grze? Jest to bijatyka dwa D wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez Martiego i Starsky'ego Wonga. No i od czasu premiery ta gra przeszła przez szereg poprawek i ostatnia poprawka została wydana aż w dziesięć lat po premierze. No i moi drodzy, co sprawiło, że ta gra była i w sumie do tej pory jest, bo przez wielu jeszcze jest dobrze wspominana, przez wielu ludzi wspierana, no i gdzieś tam krążą słuchy o jej remasterze. Co sprawiało, że ta gra swego czasu, powiedzmy, była aż tak mocno popularna? Trzy rzeczy. Po pierwsze była darmowa, po drugie miała wręcz znikome wymagania sprzętowe, a po trzecie była piekielnie grywalna. Gra miała do zaoferowania kilka trybów rozgrywki, takich jak Versus Mode, Stage Mode, Battle Mode. Można było sobie ustawić dwie drużyny, na przykład czterech graczy ludzkich versus czterech graczy komputerowych i można było grać. Szereg ciekawych postaci. I co najciekawsze, były tylko trzy klawisze akcji i cztery klawisze do ruchu postaci, wiecie, góra, dół, lewo, prawo. No i te siedem klawiszy wystarczało, żeby robić takie sztos kombosy i wprowadzić tyle niesamowitych i ciekawych ruchów do tej gry, że to jest po prostu głowa mała. No i moi drodzy, przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli w jaki sposób ja zacząłem łudzić w tę gierkę. No i oczywiście musimy się przenieść do magicznych czasów, kiedy to chodziłem do gimnazjum. Była to pierwsza lub druga gimnazjum, znana już z moich opowieści świetlica, w której przebywała oczywiście cudowna pani Jagoda i ten przeklęty potwór z bagien, <laughs> wiedźma Pleple i co tylko, bibliotekarka, która nienawidziła wszystkich i wszystkiego. Było to tak. Do mojej klasy chodziła ekipa ziomeczków, którzy tam dojeżdżali z sąsiedniej wioski, no i nie wiem, co oni tam mieli za internet, <laughs> ale oni po prostu potrafili znaleźć takie sztos gierki, że to jest po prostu wręcz niepojęte. Pamiętam, że to oni po raz pierwszy chyba zainstalowali na świetlicy Metina, ale nie polskiego, tylko ten serwer chyba Nulongyu, coś takiego, ten taki chiński, wiecie, gdzie tak się szybko te levele wbijało. Pamiętam, że to też <laughs> była ich sprawka. No i jeden z tych ziomeczków, niejaki Dawid, swego czasu wklepał w przeglądarkę w Google tam magiczne hasełko Little Fighter dwa. No i pojawiła się ta gierka. Kiedy on zainstalował ją na kompie, oczywiście zaraz wszyscy ją mieli.
No i się zaczęło. Zaczął się mega ostry boom na tę gierkę. Wszyscy z mojej klasy zaczęli w nią mucić, oczywiście potem ta gra przeniosła się też do mojego domu, ale wszystko po kolei. Co tam się działo na tej świetlicy? Oczywiście, kiedy tam przesiadywała pani Jagoda, nie było najmniejszych problemów, grało się, było spoko, wszystko git. Potem w ogóle to wszystko się jeszcze mocniej rozwinęło, ponieważ ziomek ogarnął kody. Czekajcie, jakie te kody były? L F dwa kropka net, pamiętam. Ale ten drugi, czekajcie, zaraz bym sobie musiał przegooglować, tu mam gdzieś stronkę otwartą. To był hero fighter kropka com i pierwszy kod odblokowywał wszystkie postacie, a drugi był odpowiedzialny za nieskończoną manę, życie i tak dalej. No i spoko, graliśmy sobie, yy, pełna radość, pełen luzik, yy, wszystko spoko. No ale pewnego dnia, kiedy nie mieliśmy tam jakiejś lekcji, oczywiście była z nami nie cudowna pani Jagoda, tylko bibliotekarka. O ludzie. No i wszystko posypało się przez y, niejaką postać Juliana. I nie mylcie go z tym Julianem. Mówię o tym Julianie. <laughs> Ponieważ no, jest to postać bardzo taka no, diabelska, mroczna mm, i tak dalej. No i pani bibliotekarka swoim okiem dostrzegła, kiedy właśnie Dawid, ten ziomek, który tę grę przemycił do naszej świetlicy, właśnie kiedy sobie tą postacią pykał. No i w tym momencie zobaczyłem, jak po prostu w jednej sekundzie dostała białej gorączki. I pamiętam, że wpadła na jego stanowisko komputerowe, dosłownie wyszarpała go za ucho sprzed komputera. Pamiętam, on był chyba najmniejszy w klasie, taki malutki, chudziutki, ale bardzo pocieszny. No i zaraz na niego krzyki, ryki, idziemy do dyrektora, do księdza, zaraz tutaj, zaraz ja ci pokażę, co ty sobie wyobrażasz, jakie szatańskie gry tutaj grasz, bla, bla, bla. Ja mówię, naprawdę, znowu ten gruby, wstrętny, nienawidzący wszystkiego i całego świata kloc doczepił się o taką głupotę, aż mi się nie chce wyobrażać, co by było, gdyby ona zobaczyła ostatniego bossa z Postala dwójki. To by się chyba naprawdę <laughs> zatrzęsło wręcz w posadach wszystko. No i cyk. I z tego, co mówił mi później, właściwie całej klasie, mówił Dawid, było tak. Zawlekła go za ucho do księdza, akurat tam ksiądz był w pokoju nauczycielskim, ksiądz tam uczył religii. No i zaczęła tam na niego gadać. Proszę księdza, on tam jakieś szatańskie gry, bla bla bla, on jest diabeł wcielony, yy, deprawuje klasę i tak dalej, yy, szatańskie gry, trzy szóstki, wiecie o co chodzi, wiecie jaka to jest gadka, nie? No i dobra, no ksiądz tak słucha, słucha, słucha. I spodziewać by się można było, że ksiądz bardziej ogarnięty, no i zlekceważy bibliotekarkę, podobnie jak w mojej poprzedniej tam którejś opowieści yy, bibliotekarkę zlekceważyła dyrektorka. Otóż nie.
Ksiądz okazał się równie, nie wiem, ograniczonym, starym, wstrętnym katabasem. Yy, Z tego, co mówił Dawid, ksiądz mu kazał napisać jakąś, jakieś wypracowanie na temat tego, jakim złem, jakim złem są media, a przede wszystkim gry komputerowe, które deprawują młodzież. To miało być chyba na cztery strony czy na pięć. Jak to się dalej potoczyło, nie wiem, ale po prostu no naprawdę taka historia przez jedną malutką, dwuwymiarową postać. Ja jestem po prostu zdruzgotany. Pamiętam, że <laughs> kiedy wrócił, to miał kosmicznie czerwone to ucho, za którego wytargała. No ale no, ona miała taką metodę, no lubiła targać za uszy i tyle, no. Więc yy, może historia nie jakaś tam wybujała. Ale jeszcze tak dorzucę coś od siebie, kiedy ja grałem w ten tytuł. Otóż, moi drodzy, ja przez długi, długi okres czasu miałem internet radiowy. No i jak ten internet działał? Kiedy było słoneczko, kiedy było pięknie na dworze, kiedy tam nie było na niebie ani jednej chmurki, internet mulił, nie działa, była tragedia. Ale kiedy jakaś była burza, jakiś, jakiś ulewny deszcz, śnieżyca, wtedy internet działał jak złoto. Nie pytajcie mnie dlaczego, tak się działo. I wtedy, kiedy miałem problemy z internetem, kiedy nie mogłem grać na przykład w Metina dwójkę, bo swego czasu zagrywałem się w Metina dwójkę, wtedy odpalałem sobie Little Fighter dwa i muciłem po prostu srogo. Pamiętam, że uwielbiałem grać Julianem, Firzenem i Henrym Łucznikiem. To były moje trzy ulubione postacie, naprawdę grało się w ten tytuł świetnie. Do tej pory nie ogarniam wielu kombinacji, wielu innych bajerów, ale gierka naprawdę no, no, no zrzucała po prostu kapcie, kapcie z nóg, po prostu no czyste złoto, naprawdę. Gierka taka wydawać by się mogło banalnie prosta, ale tak naprawdę im dalej w las, tym ciemniej. Gierka naprawdę ze złożonymi kombosami, z fajnie rozrysowanymi postaciami, naprawdę nie dziwię się, że wokół tej gry dalej gromadzi się spora, mm, spora grupa graczy i wspierają tę grę do tej pory. Ma być, jak gdzieś tam już słyszałem, jakiś remaster ma się pojawić, więc może być ciekawie. Tak więc, moi drodzy, tak, tak to mniej więcej wyglądało. No, gra została przez bibliotekarkę przebrzydłą okrzyknięta czymś szatańskim. Ksiądz też nic nie lepszy. Kazał ziomeczkowi pisać jakieś wypracowanie, rozprawkę, a ja grałem w ten tytuł tylko wtedy, kiedy było słonecznie, kiedy było pięknie, bo wtedy nie działał u mnie internet. <laughs> Tak więc taka to, moi drodzy, historia, tak to wyglądało. No i to w zasadzie tyle. Tak wspominam grę Little Fighter dwa. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!